Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na imieninowy odcinek z okazji imienin Natalii dwudziestego siódmego. Nagrywam ten filmik i mam tutaj zdrapeczki, takie kolorowe. Rzadko u mnie tak na kanale jest, że jest dużo kolorowych zdrapek, bo albo jakieś tam krzyżówki, albo jakieś tam linie, albo paczki, albo mieszane paczki. A tutaj pomyślałam, że zrobię sobie taki miks, mix zdrapkowy i mam tutaj yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć złotych. Na siedemdziesiąt pięć złotych mam tutaj te dwie nowości wiśniowe, które na premierze bardzo mi kiepsko poszły. No ale zobaczymy, może coś tutaj. Jedna zdrapka jest skupiona jeszcze z tego czasu, a jedna kupiona w innym miejscu, więc zobaczymy. No i co? Zaczynamy sobie drapać. Może zaczniemy od, tych, od tych maluszków. No i zaczniemy od e, Lucky zdrapka. Także z numerem osiem mi się nawet trafiła. Zobaczcie, to już przypadek. <laughs> Dobra. I szukamy tak. siedem, dwadzieścia pięć, dziewięć i trójeczka. No i szukamy jedynka. Mamy konieczynka, a jak znajdziemy konieczynkę przypisaną do niej kwoty, wygraj przypisaną do niej kwoty. Dobrze, ale to będzie moja pierwsza konieczynka, bo nie miałam jeszcze konieczynki. cztery, dwadzieścia sześć, szesnaście, sześć, trzydzieści trzy. Mamy drugą konieczynkę, no pięknie. Początek jest super. I dwadzieścia cztery. Dużo oboków, ale dwie konieczynki, wszystko, że tak powiem, wszystko, że tak powiem, anuluję. I mamy tutaj dziesięć złotych, ósemeczka i jak widzicie, znowu nam się mis się y, spisała. Y, ale to był naprawdę bardzo, y, że tak powiem, przypadek. A tutaj mamy dwadzieścia siedem, a dwudziestego siódmego Natalii też przypadek. Nie wybierałam numer, numera, numerami, po prostu pani mi podawała. sześć, jedenaście, dwanaście i dwadzieścia dziewięć. Zobaczymy. Mamy tak trzynaście, osiem, dziewięć, dwa, trzydzieści jeden, pensja po raz pierwszy, czternaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć i trójeczka. No niestety tutaj już pustaczek. Ok, neonowe trzynaście. Polubiłam tą zdrapkę, bo często mi tutaj trzynastki wpadały, więc wzięłam ją. siedemnaście, trzydzieści cztery, szesnaście, czterdzieści i mamy trzynastkę. No i widzicie, mówiłam Wam, dwanaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć. A pod trzynastką mamy pięć złotych, ale zawsze to lepiej niż zupełnie nic. Nie będzie odcinek też na zero. Nie wiem, gdzie są kontrolne, ale te, te, te. Dobrze, ale już mamy coś.
Teraz mamy wiśniową yy, siódemkę z numerem też dwadzieścia siedem. Zobaczymy. I szukamy tutaj siódemki, ale jest tak: awokado, ananas, motyl, śliwka, winogrono, truskawka, banan. No i wiecie, nie ma nic. No chyba to nie będzie moja ulubiona zdrapka. I jeszcze jedną mam z numerem pięćdziesiątym. I szukamy tutaj siódemeczki: motyl, kwiatek, truskawka, awokado, winogrono, biedronka, słoneczko. No i pusta. Także to nie są moje zdrapki, ale mam tutaj jeszcze kolejną y, wiśniową, <laughs> która po prostu jeszcze siódemki tutaj nigdy nie widziałam. Mam numer pięć. Zobaczymy, może dzisiaj zobaczę. Y, no i co? Szukamy. Może akurat coś się pojawi. Nie ma. Nie ma. Nie ma niestety. Też nie ma. Też nie ma. No chociaż jedna siódemka. Nigdy nie ma tej siódemki. Taka bardzo pechowata zdrapka dla mnie. Ale może, może kiedyś się przebije. Ach. I ostatnia szansa. No niestety. Uparła się ta siódemka. A ja kiedyś chciałam kupić udawaną paczkę z tą Cherry siedem siedem siedem, ale chyba nie, nie skuszę się na to. Tutaj yy, diament i skrzynia. Albo tak, szukamy. Mamy zegar, mamy plik, świnkę, klucz, worek, korona, monety, bank, rubin. A nie, to rubin trzeba znaleźć. No i mamy rubin, super. Korona, portfel, worek. I mamy jeszcze jeden rubin. No kochani, mamy dwa rubiny. Super, bardzo się cieszę. Więc pod pierwszym rubinem tutaj Was przybliżam. Gdzie to jest ten pierwszy rubin? Tu. Widzicie? O, tu. Ok. Mamy tutaj dziesięć. I tutaj mamy dziesięć. Mamy dwadzieścia złotych. No, lepiej dwadzieścia niż nic, prawda? Nie wiem, gdzie są kontrolne. Na razie nie mogę ich znaleźć, ale bardzo się cieszę. No. R. Jeszcze jedno R poproszę i będę spokojniejsza. No i zobaczcie, nie ma. R jest. dwadzieścia złotych mamy, super. Odkładam.
Kolejna to jest gorączka złota. Oddalam Was. No i szukamy tutaj, co my tu szukamy? Monetę lub garnek. Jak garnek, to mnożymy razy dwa. No dobrze, szukamy. Prezent, biedronka, słoneczko, skrzynia, rubin, ale to nie w tej zdrapce. Muszka, wiśnia, różyczka, kwiatuszek. Zdrapka z numerem dwadzieścia. Auto, narty, pierścionek, perfumy, triumf i kłódka. No niestety ta zdrapeczka jest już pusta. Dobra. Lecące dolary, jedno z moich też ulubionych zdrapek, yy, ale ostatnio też jakoś taka pusta była i z numerem siedem. Nic tam nie, nie dawała mi ostatnio, ale szukamy czterdzieści jeden, dwadzieścia sześć, szesnaście, trzynaście i pięćdziesiąt sześć. Można znaleźć jeszcze cash, wygrywamy i monety mnożymy razy dwa. No i szukamy pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden. To już tyle pięćdziesiątek powinien coś tam dać, nie? pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć, dwanaście, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery i ostatnia szansa trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, piętnaście, czterdzieści dwa i trzydzieści jeden. Także obokowa tym razem nic, nic nam nie dała. I ostatnia zdrapeczka Paradiso z numerem siedem też. Jakoś tak siódemki mi się posypały tutaj. No i zobaczymy, czy tutaj coś będzie, czy nie. W każdym razie drapiemy. Arbuz mamy tutaj. Mamy tu. I więcej chyba nie ma. Dobrze. Wodolot jest tu. Więcej nie widzę. Fala. Fala jest tu. Fala jest tu. I tu. I jeszcze jest tu. Także sporo fal. Czy będzie zdrapka na fali wygranej? Zobaczymy. Chmurki. Chmurki mamy tu. Mamy tu. Mamy tu. I jeszcze mamy tu. O, dobrze. Kolejna zdrapeczka, e, zdrapeczka, element bluzka. Ale jest tylko jedna. Dobrze. Nutka. Czy będziemy śpiewać z radości? No nie wiem, zobaczymy. Więcej nie ma. Palma. Palma jest tu. I więcej nie ma palmy. Dobrze. Ośmiornica. Mamy aż tu dwie.
No i więcej nie ma. Dobrze. Kapelusz. Tutaj jest. Więcej nie widzę. Dobrze. Płetwy. Płetwy są tu. Czy jeszcze gdzieś? I są tu. Ok. Dobrze. Kolejne słoneczko. Czy słoneczko nam zaświeci w tej zdrapce? No, ukaże się. Serce. Bo lubię tą zdrapkę. To tak. <laughs> To nie zmieni nic. Ok. Lód mamy tu. I mamy jeszcze tu. Dobrze. Łabędź jest tu. I mamy tu jeszcze. O, shorty są tu. I są tu. Poproszę napój. Ale mamy kotwicę. Kotwica jest tu. Najwięcej nie ma kotwicy. Kolejny element jest to piłka. Tu i tu. I więcej chyba nie ma piłki. Dobrze. Kolejny element jest to termometr. Tu mamy termometr i tu mamy termometr. Kolejna jest to liść. Liść jest tu, liść jest tu, liść jest tu. Ale czy coś będzie? To się okaże w ostatniej, w ostatnim już. Jest to parasolka. No ale parasolka nam, kochani, nic nie daje. A było blisko, powiem Wam, było blisko. Jest pusto. Dobrze. Ale nie jestem jakoś tak rozczarowana, ponieważ no na tyle zdrapeczek yy, ta dała dziesięć, ta dała dwadzieścia, to mamy trzydzieści, trzydzieści pięć złotych nam się tutaj zwróciło, a było, a przegrało dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć. No, jest minusik ogromny, ale tak czy siak jestem zadowolona, no będzie coś tam jakieś na wymianę. No, yy, tak to jest z tymi zdrapkami, ale pomyślałam sobie, że zrobię sobie taki prezencik. No i co, dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam Was na kolejne filmiki i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!